Witajcie kochani! Dawno mnie tutaj nie było, a przyszłam tu z konkretnego powodu. Znaczy nie będę się tłumaczyć, dlaczego mnie nie było, bo mi się po prostu kurde nie chce. To jest mój podcast i sobie go będę nagrywać raz na rok, jak będę chciała. E, także tak. Przyszłam tu z konkretnego powodu, ponieważ na moim Instagramie prowadzę codziennie prawie takie mini audycje stories o przebiegu procesu Amber Heard i Johnny'ego Deppa. I zastosowałam, zrobiłam taką ankietę na, na Instagramie, żeby zapytać się, czy chcecie usłyszeć bardziej poukładaną wersję tego, co się tam dzieje i w ogóle o co tam chodzi. Nie tylko takie śmieszne urywki, jakieś tam z, i screeny z, z tego procesu. Także postanowiłam, że będę tak, no nie wiem, jakoś to po prostu takimi rozdziałami robić, żeby nie powiedzieć wszystkiego naraz, no bo tego jest naprawdę bardzo dużo. To jest hmm, chyba ponad trzy takie pełne tygodnie procesu, czyli ponad dwadzieścia jeden dni. Generalnie rozprawy, to jest w ogóle ciekawe, samo to, że rozprawy dzieją się w Virginii. W sensie w ogóle nawet ludzie, którzy tam mieszkają, byli zdziwieni, że to się akurat tam dzieje, ale to jest związane z tym, że tak naprawdę tutaj chodzi o jakby rzecz dotyczącą pozwania samego, tak? Bo to nie jest proces o przemoc, o małżeństwo, o rozwód, o cokolwiek. To już było, jakby ja po kolei tam będę się starała jakieś takie wątki ala historyczne w, w, wklecać, żebyście wiedzieli, znali taki ogólny obraz tego, co się tam działo, ale generalnie teraz cały problem jest w tym, cały clue pozwu jest takie, że Johnny Depp pozwał Amber Heard, swoją ex-wife, znaczy się po polsku ex, byłą żonę, pozywa ją o pięćdziesiąt milionów za zniesławienie, ponieważ na, na, na bazie artykułu w Washington Post, w którym Amber powiedziała, to już było po rozwodzie, że ona stawia się za figurę właśnie publiczną, która przemawia w imieniu tych, którzy tam doświadczyli przemocy domowej, przemocy seksualnej i no i właśnie jakby o to się rozchodzi, że według Johnny'ego tej przemocy nie było. No a też jakby Amber nie pozostała dłużna, bo Amber pozwała Johnny'ego o sto milionów dolarów Za właściwie to samo, tak, tak jakby kontrpozew to jest. I przerobimy dzisiaj pierwsze kilka dni. Ja tu siedzę z notatkami swoimi, więc może to być, no, no i tak może to być troszeczkę chaotyczne. No nie, no nie dam rady. Ja nigdy nie byłam dobra w układanie rzeczy tak punkt po punkcie, po żołniersku, jeśli to jest jakieś duże zbiorowisko informacji, różnych dat, różnych po prostu timeline'ów i, i tak dalej. No jakby no zawsze też z tym miałam problem, jak się uczyłam historii, że nie byłam w stanie ogarnąć, jak to, że coś się dzieje w Europie i coś się dzieje w Polsce, to się dzieje w tym samym czasie, różne rzeczy, skaczemy i tak dalej. Także no trudno, no po prostu jak będzie, to będzie, no jak, jak wam nie pasuje, to nie słuchajcie, tak? No i tak, o tym, że yy, aha, jeśli chodzi o ten kontrpozew Amber, to tutaj jest deklaracja, że jeżeli ona w ogóle używała jakiejś przemocy fizycznej w stosunku do Johnny'ego, to to było zawsze w obronie własnej albo swojej siostry. Bo tak się składa, że akurat jej siostra przez długi czas mieszkała, przez długi czas, w sumie nie aż tak długi, przez jakiś czas mieszkała w tym samym budynku co oni. No i jakby od strony Johnny'ego chodzi o to, że jakby cała jego kariera legła w gruzach przez to, że Amber dokonała takiej deklaracji na łamach gazety. A, no właśnie, bo o to chodzi z tą Virginią, że jakby ta, ta gazeta ma siedzibę w Virginii czy coś takiego i jako że chodzi w pozwie o to, że ta konkretna gazeta, artykuł, wypowiedź Amber w tej konkretnej gazecie przyczyniła się do tego, że cała ta sytuacja miała miejsce, no to proces odbędzie się jakby w, w, w sądzie miasta, którego, które jest tożsame z miastem siedziby tej gazety. Cokolwiek, co nie? No i tak, no i Johnny bardzo dużo pieniędzy stracił, bardzo dużo ról, no ale to w sumie wiemy, bo tak, w Piratach teraz jakby pie- pierwsi się wycofali Warner Bros. I Piraci z Karaibów, że Johnny'ego już nie będzie i do widzenia się z panem. Potem przecież on grał w Fantastycznych Zwierzętach, to chyba, to chyba też jest Warner Bros., co nie? No, w każdym razie wiecie, o co chodzi, tam ten prequel od, ze świata Harry'ego Pottera i on ten, tam grał tego Grinden, Grindelwalda i tego Grindelwalda to zagrał teraz Mads Mikkelsen w tej, w tej nowej części, tam coś tam z Dumbledorem, nie wiem.
No i tak, no stracił bardzo, bardzo, bardzo dużo milionów, tak? No ogólnie, jeśli chodzi o sam fakt tego, że ten proces jest, bo ogólnie jakby Johnny Depp w mediach jest taką osobą, która raczej, o której raczej nie za dużo wiadomo prywatnych rzeczy, znaczy już, już patrząc na to, że i on, i je, jego partnerka przez wiele lat, Vanessa Paradis, są osobami medialnymi, no to jakby i tak byli tak celebrytami, ale nie było o nich aż tak dużo wiadomo. Znaczy ja na przykład o Johnem, no nie jestem jakąś kurwa ultra fanką jego, no ale powiedzmy, że tam od czasu do czasu mm, jakieś y, y, szmatławce czytam albo oglądam jakieś w internecie głupotki, no to tylko wiedziałam, że ma prywatną wyspę swoją, y, że tam gra w jakimś zespole, no i, no, no i że ma te dzieci, nie? Z tą Vanessą. O niej to w ogóle tylko żole taksi i, i tak naprawdę o niej to nic nie wiem, oprócz tego, że jest, że, że jest z Francji tak naprawdę, no nie? I z tej perspektywy ten proces się wydaje jakby z, no, z, pie, na pierwszy rzut oka wydaje się, że Johnny nie powinien się w coś takiego wpieprzać w ogóle, no bo jako, że on jest zadeklarowanym miłośnikiem wina, co wiemy z tego, że, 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 że ma tatuaż Wino Forever, który był przerobiony z, tatua- z tatuażu Winona Forever, czyli tam Winona Ryder, jego ex tam partnerka, koleżanka, przyjaciółka, dziewczyna. Oprócz tego, że bardzo lubi właśnie wino i również inne alkohole, oraz że jest no, zadeklarowanym, można powiedzieć, użytkownikiem kokainy, no to w ogóle rozpoczynanie takiego procesu jest jakby on naprawdę musiał się wkurzyć, serio, bo jakby teraz tyle brudów wyjdzie, tyle rzeczy, które on zrobił i nie chciałby, żeby o tym cały świat wiedział i nie chciał, żeby, żeby też i jego dzieci były naznaczone tym piętnem, ale no niestety w momencie, kiedy on stracił te kontrakty i został nazwany tam żonobijcą i tak dalej, to, to, to już jakby mleko się rozlało i teraz co on może zrobić, to jest jedynie jakkolwiek uratować, powiedzmy, swoją reputację. Ale oczywiście no, strona Amber też twierdzi, że, że ta reputacja Amber to też taka uległa po prostu upadkowi, bo ona też to straciła miliony i w ogóle.
No, kiedy tak naprawdę jej kariera się rozpoczęła wtedy, kiedy zagrała z, z Johnem w, w jednym filmie. Um, I na początek przedstawię Wam taki, taki timeline ich znajomości w ogóle. E, jak nazwać timeline po polsku? No taka, taka linia czasowa. <laughs> Kurczę, przepraszam. Dobra, i jedziemy od początku. dwa tysiące dziewiąty Amber i Johnny spotykają się na planie filmu The Rum Diary, czyli po polsku to było nazwane jakieś pa-, pa-, dzienniki z rumem, coś tam takiego w ogóle. I tak, film się kręcił tam ileś, bo oni tutaj na jakichś wyspach kręcili coś tam. Dwa lata po nakręceniu filmu była premiera tego filmu i cała trasa, cały ten taki press tour, że aktorzy jeżdżą tam po różnych krajach, udzielają wywiadów i tak dalej. I podczas w ogóle tego Johnny miał bardzo duży wpływ na to, jak to wyglądało, a przede wszystkim na to, że na tym press tourze też była Amber, bo on jak poznał Amber, to, to, to w ogóle jakby on też zdecydował, że ona będzie grała konkretnie w tym filmie, ponieważ jakoś tam go tak jakby zauroczyła swoją osobą i, i że się tak dobrze dogadywali i stwierdził, tak, to jest ta aktorka, z którą chcę zagrać. No i tam jak, jakoś tam coś tam zaiskrzyło w momencie, kiedy ten film kręcili, że ona tam wpadła do jego przyczepy w, w ręczniku samym i w ogóle tam jakieś pierdolety takie. No to już jakby niech każdy sobie oceni sam, jak to wygląda dla niego. No dla mnie to wygląda tak, że ona po prostu wiedziała, co robi i chciała w tym ręczniku tam wyskoczyć, ale no już pomińmy to. W każdym razie zbliżyli się do, do siebie. Potem mieli przerwę na właśnie życie. Potem ten, ten press tour. W czasie tego press touru to już zaczęli ze sobą tam, prawda, interakcje jakieś takie bardziej closure, romantic, intymne. I też w dwa tysiące dwunastym roku dalej zaczynają się już ze sobą spotykać. No i właśnie to jest ten sam rok, kiedy on się rozstał z Vanessą Paradis. I na początku ten związek musiał być taki no troszeczkę, no źle by to wyglądało, gdyby Johnny nie chciał ujawniać tego związku na samym początku, ponieważ tam się troszeczkę zazębiało. Jakby wiadomo, że, że, że to się nie stało jednego dnia, kiedy Johnny i Vanessa się rozstali, że to był proces i tak dalej, ale on nie był ujawniany me- medialnie, a kiedy już był z Amber, to jakby medialne zakończenie związku z Vanessą było, więc jakby Johnny nie chciał, żeby była taka sytuacja, że będą jakieś Insynuacje na temat tego, że to Amber rozbiła ten związek, jakby chciał ją uchronić przed tym, przed tymi oskarżeniami. I potem tak, dwa tysiące czternasty zaręczyny Johnnego i Amber, dwa tysiące piętnasty ślub Johnnego i Amber na prywatnej wyspie Johnnego. To tak rok, rok po roku będzie. dwa tysiące szesnasty Amber składa czasowy wniosek o, o zakaz zbliżania się, a potem o rozwód. W dwa tysiące siedemnastym już mamy rozwód, a w dwa tysiące osiemnastym ona właśnie użyła tego, że jest tą postacią reprezentującą reprezentującą ofiary przemocy domowej i seksualnej. I właśnie widzicie, to się od tego czasu <laughs> ciągnie. W międzyczasie właśnie jeszcze był proces z magazynem The Sun, który, który napisał o Johnnym, że jest żonobijcą. I w ogóle dużo jest z tego procesu zeznań wziętych do tego procesu, bo te, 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 te przesłuchania świadków były nagrywane i one są po prostu teraz wykorzystane do tego. Ja teraz będę chciała ogólnie przedstawić właśnie takie kluczowe momenty. Tak, jeżeli jakiś świadek był, ale nie był aż tak ważny, to tylko na przykład powiem, że był, albo, albo w ogóle o nim nie powiem, jak mi się nie spodoba. Bo no, w, w, na kanwie tego procesu to na luzie już można serial